Elo widzowie, z tej strony ja Kasper, yy, inaczej Boxerty. Dzisiaj będzie opening yy, pięciu skrzynek małych. Jak chcecie taki opening na przykład po dwadzieścia skrzynek małych, no to piszcie w komentarzach. Ja już zabieram się za otwieranie zaraz. Mam dziewięć postaci. <clears throat> Biorę sobie Daryla i otwieram. Jedna skrzynka, nic. O, lagi jakieś, ale... Ajajaj. Na razie nic nie dropi. I ostatnia skrzynka. Nic nie dropło. Dobra, zagramy sobie jedną rundkę Darylem. Coś mi wojan na YouTubie. Dobra. <clears throat> No to bijemy może jedenastą rangę. Postaram się wbić. Dobra. Zaraz wjadę na tego kolta, tylko muszę chwilę poczekać. I wjeżdżam. Ja. No nie, zginąłem. Ósmy. <clears throat> Minus jeden, to jeszcze cztery pucharki muszę wbić. Zostawcie pod tym filmem y, ła- y, łapeczkę w górę i suba pod moim kanałem. Wchodźcie też na kanał mojego brata Brawl Stars. Dobra. Ultem uciekłem. Teraz idę na tą Jessie. Jest, mam ją. Tutaj sobie podjadę ultem. <clears throat> Piszcie też w komentarzach, z czego chcecie kolejny film. Brawl Stars, Brawl Stars Mods, no i Roblox na przykład. Ja nagram. O nie, każdy z roczkiem. Dobra. Oból. Znowu wziął sysoczek. Ja. Ciężko będzie, ale że nam się uda. Dobra, pokonany kar. I tu gdzieś jest ból. Dobra. I wygrałem. <clears throat> Kolejne rangi, kolejną rangę wbiłem. To ja się z wami żegnam. Nara.